Studio Positive Procurement Summit dwa tysiące dwadzieścia pięć. Kontynuujemy rozmowy z naszymi panelistami i prowadzącymi. Tu mamy i prowadzącą panel, i członkinię naszej Rady Programowej. Także z tego punktu chciałbym Ci serdecznie podziękować, Dominika, za wsparcie naszych inicjatyw. Bycie z nami już kolejny, kolejny rok w edukowaniu, w rozmowach, w dzieleniu się wiedzą, w networkingu, który tutaj prowadzimy na konferencji. A ja zaprosiłem Dominikę Żwirbla-Kalman, bardzo doświadczoną menadżerkę zakupową, obecnie pełniącą funkcję Head of CAPEX Group Procurement w Orlen S A, do tego, żeby podzieliła się z nami swoim podsumowaniem panelu, który prowadziła, a panel dotyczył compliance.
Tym razem compliance. Nie mentoring, ale compliance, tak.
Dokładnie tak, tutaj przed naszą rozmową mówiłem, że taki temat twardy, który, o którym dotychczas nie rozmawialiśmy.
Tak.
Dominika, bardzo bym Cię prosił o to, żebyś podsumowała Waszą dyskusję, na co w szczególności zwracaliście uwagę i co z tego wynika dla osób, dla naszych słuchaczy, dla naszych widzów, co mogliby bardzo szybko zaimplementować.
Mhm. Mhm. To chyba bym zaczęła e, trochę od końca, czyli tym, czym zakończyliśmy de facto panel, bo mm, zakończyliśmy go takim em, dość kontrowersyjnym sformułowaniem, że mm, zasady, które są przestrzegane i wdrażane w firmie, właśnie zasady compliance'owe, mogą wbrew pozorom mm, służyć do budowania przewagi konkurencyjnej.
O proszę, rozwiń proszę.
Tak, dokładnie. To, to, to chętnie rozwinę i, i rzeczywiście e, powiem.
<laughs>
Dlaczego? Dlatego, że myślę, że nie od dzisiaj borykamy się z tym, że ten rynek zewnętrzny, czyli dostawcy, podwykonawcy, usługodawcy, mm, zabiegają o informacje, tak w dużym skrócie, to co, co się dzieje, co się dzieje w postępowaniu zakupowym.
I wykorzystują różne sposoby.
I dokładnie.
Tak, i tu zaparkujmy te różne.
Tak, dokładnie.
Tak? <laughs>
Natomiast ym, niezależnie od wielkości firmy, rzeczywiście może w mniejszej firmie to, to, to takie e, przekazywanie informacji czasami jakby może jest bardziej gdzieś tam swobodne, bo, bo e, jest taka e, szybsza decyzyjność, tak? Nie ma tylu struktur, nie, nie, nie są to firmy takie ro-, bardzo rozbudowane.
Mhm.
Natomiast im większa chyba firma, tym większe z tym takie, taka, taka obiekcja. Nie chodzi tutaj o to i nie mówiliśmy o tym, żeby przekazywać informacje poufne, natomiast przekazywać takie informacje, które posłużą rzeczywiście dostawcom i temu rynkowi zewnętrznemu do tego, żeby dobrze się przygotować do postępowania, dobrze się przygotować do tego, żeby złożyć, e, jak najlepszą ofertę pod względem takim i technicznym w ramach specyfikacji, ale też oczywiście handlowym.
Mhm.
Czyli, e, trzymać się ram, e, natomiast nie, jakby nie zasłaniać się tymi ramami compliance'owymi, E, czyli no może
My możemy tyle i koniec, i tu już nic więcej, tak?
Tak, tak, albo proszę czekać na informacja przyjdzie wkrótce, tak? I to wkrótce, jak wiemy z doświadczenia, to nawet czasami kilkanaście tygodni może trwać, tak?
Potrafią to być miesiące. Mhm.
Tak, tak, więc ja myślę, że chyba ja osobiście nie widzę nic e, m, przeciwko, gdyby taki dostawca miał otrzymać, czy dostawcy, bo to też, żeby trzymać się jakichś takich zasad etycznych, może nie, nie o tyle transparentnych.
Równego dostępu do informacji, tak, tak, to, to, to się tak szumnie nazywa.
Dokładnie, żeby informować, że jesteśmy na tym etapie, tyle on potrwa. To wymaga, moim zdaniem, jakby takiego reżimu u nas po naszej stronie.
Właśnie chciałem powiedzieć i to podkreślić, że to wymaga dyscypliny.
Tak, tak i tej
To już nie może się rozejść tam, o, spotkajmy się w przyszłym tygodniu, a może nie, a teraz inne obowiązki, tylko
Dokładnie. No i tutaj dotykamy chyba takiego aspektu, może nawet, który wykroczył poza ten panel, ale to taka jest cie- ciekawa, e, myślę, taki, e, taka obserwacja nasza, że harmonogram i terminowość i to, czego de facto potrzebuje jakby cel biznesowy, żeby to, to, to postępowanie zakończyło się w określonym czasie.
mhm.
I tak, jeżeli my nie tylko wewnętrznie, ale też zewnętrznie deklarujemy coś wobec dostawcy, no to tak jak powiedziałeś, to tak, jest.
Commitment wobec rynku jest.
I, i, i to buduje zaufanie. E, A, a zasady, no to, to, to nie mogą być tylko i wyłącznie puste zasady. I to bardzo się cieszę, bo paneliści wszyscy podkreślali duże, duże korzyści. De facto em, żadna z osób uczestniczących w panelu nie przytaczała tych zasad compliance'owych jako coś, co przeszkadza, co utrudnia, e, z czym walczą albo z czym mają ogromny problem, tylko to były naprawdę e, bardzo pozytywnie e, przekazywane korzyści, które nam e, ułatwiają, e, ułatwiają życie.
Mhm.
Natomiast no, bardzo ważnym aspektem jest to, żebyśmy my jako ludzie się po prostu nimi nie zasłaniali.
Okej.
Mm.
I to, bo wspomniałeś, że nie jest istotna wielkość firmy, żeby takie zasady wdrożyć, mieć je i efektywnie, efektywnie z nich korzystać, bo to, to compliance to urosło do takiego mitu, tak?
Mhm. Tak.
Powołany był, był taki moment, gdzie, gdzie między innymi, nie wiem, w spółkach Skarbu Państwa, w dużych podmiotach nagle powołano departamenty compliance'u, tak?
Mhm. Tak, tak.
I teraz jak to ze sobą, ze sobą pożenić?
Mhm.
Mówisz, że się da i że to pomaga, ale no, jakie mieć do tego podejście? Bo myślę, że też wiele departamentów zakupów, działów zakupów, komórek zakupowych się trochę przestraszyło tych reguł compliance'u tu, a że działaliśmy mniej formalnie, teraz musimy bardzo formalnie, a nie daj Bóg, to zresztą to jest taki sam case jak z audytem, tak?
Mhm. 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 Tak.
Przychodzi do ciebie audyt, jeżeli jesteś otwarta na rozmowę i szukasz rozwiązań, które pomogą ci prowadzić lepiej biznes, to, to daje, dodaje wartość, ale jeżeli patrzysz, że oni tylko przychodzą i tam chowasz swoją teczkę, żeby tylko nie zajrzeli, no to tutaj wartości nie ma.
Mhm. Mhm. Tak.
I myślę, że podobnie jest z compliance'em.
M- Myślę, że tak. E, Nawet zaczęliśmy z kolei panel od tego, że compliance konkuruje z A I-em.
Okej. O, dobra, ciągniemy ten wątek, no.
<laughs> W tym sensie a propos, a, a propos by- bycia e, mo- modnym, tak? O takiej jakby e, takiej mody.
Okej.
Natomiast no jakby to nie o tyle jest moda. Akurat e, dzisiaj e, może mało mówimy o zrównoważonym rozwoju i o strategiach E S G, ale nie, mus, nie możemy zapominać o tym, że w E S G e, mamy literkę G, czyli governance, i to są właśnie zasady compliance'owe.
Mhm. Okej.
E, Czy myślę, że to między innymi też z tego powodu e, te zasady nabierają znaczenia, bo już nie mówimy tylko i wyłącznie o procedurze zakupowej, która jest nam tutaj bliska jako, jako kupcom, ale również mówimy o łańcuchu dostaw i o takim szerokim podejściu do tego, jak my jako kupcy weryfikujemy ten łańcuch dostaw, tak? To tak, e, to tak szerzej, dlatego to nawiązanie do, do A I.
Mhm.
Ym, Czy się ym, obawiamy w ramach tego compliance'u? Mm, Może, może trochę, tak, bo, bo, bo to zależy znowu od orga- organizacji. Czy jest taka, takie duże przyzwolenie, ale aby biuro audytu czy jakieś inne jednostki, tak jak powiedziałeś, mm, robiły to w sposób partnerski, ten audyt?
No właśnie. Czyli wracamy cały czas do kultury organizacyjnej, do sposobu, do pewnej otwartości całej organizacji, nie tylko na te procesy, tak?
Dokładnie. Tak. Oczywiście, oczywiście. I też to, co, o czym mówiliśmy, to, mm, to to, że dobrze by było, aby e, de facto w firmach, w których jest taka możliwość, te zasady compliance'owe były współtworzone. Czyli między innymi z obszarem zakupów, który, no, można powiedzieć, w ramach tego procesu zakupowego, jak się poruszamy, czy my chcemy, czy my nie chcemy, to my jesteśmy strażnikiem tego, żeby te zasady e, były w ramach tego procesu utrzymane.
Okej. Żeby to, żeby się poruszać w ramach określonych granic, nie?
Dokładnie, tak. Ale żeby też e, jakby jeżeli chodzi o to współtworzenie, no to też dotykaliśmy e, aspektu oczywiście tego klienta biznesowego, niezależnie jakby jaka jednostka to jest, czyli ten zlecający, który do nas przychodzi i prosi nas o, o taką współpracę w ramach jakiegoś zakupu, bo, bo to też w ramach tej kultury i tego współtworzenia musi być takie przekonanie i to musi tak żyć w organizacji, że to jest jakby, że to są wspólne zasady, a nie tylko kupca, który, e, który wykonuje postępowanie.
Mhm. Czyli jakby bazą jest wyjście z silosów. To jakby bazą w ogóle do rozsądnego rozumienia i przetwarzania tej informacji, nazwijmy ją sobie compliance'owej, czy zachowań compliance'owych, czy działań compliance'owych, Jest to, że organizacja musi dorosnąć do takiej kultury współpracy.
Tak, e, tak. Mm.
Taką tezę bym postawił, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
Tak. Absolutnie tak. E, I też znowu, idąc trochę dalej, e, żeby organizacja i ludzie sobie odpowiadali na pytanie, po co to robimy? Czyli po co tworzymy te zasady compliance'owe, co my chcemy, że tak powiem, dzięki nim osiągnąć.
Mhm.
Bo tak jak powiedziałam, możemy budować przewagę konkurencyjną, natomiast przekładając to na postępowanie zakupowe i jakby patrząc, dotykając jakichś niuansów czy jakiegoś wyzwania.
Możemy zrobić sobie wielką krzywdę, nie?
Oczywiście i jakby tak.
No bo tu jakby troszkę też nawiążę do tego, co się dzieje przed postępowaniem zakupowym. Nie wiem, weryfikacja czy kwalifikacja dostawców do jakichś grup dostawców i tak dalej.
Mhm. Tak.
No jak to przegniemy, to nie będzie z kim pracować, nie?
Tak.
Nawet na etapie zapytania ofertowego, już nie mówię dalej.
Tak, taki Oczywiście i no żebyśmy też jakby nie byli tacy, jest takie powiedzenie, e, święć się od papieża, czyli no, ja na przykład teraz dotykam e, takich sytuacji, gdzie zdarzają się, że robimy R F I na rynku i mówimy sobie, że ono ma służyć po to, żeby oczywiście sprawdzić rynek, zweryfikować pod różnymi względami, ale też jakby stworzyć listę dzięki temu takich prekwalifikowanych dostawców do R F Q czy R F P.
Mhm. Dokładnie.
Natomiast czasami jest tak, że później wchodzimy to w R F Q, w R F P i znowu robimy je szeroko. I, i, i tutaj jakby zaprzeczamy sobie, więc dlatego
No też informacja na rynek jest zupełnie niekonsekwentna, nie?
Tak.
Bo mówimy, sprawdzamy was dzisiaj, szanowni dostawcy, pokażcie, co potraficie, jakie macie pomysły, po to, żeby tych najlepszych zaprosić dalej, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Czyli ja już jako dostawca wkładam w to określony effort, żeby do tej liście się znaleźć.
Mhm.
A to nagle, tak jak mówisz, jest komunikat, a teraz jeszcze raz wszyscy, nie?
No dokładnie. I teraz myślę, że to jest w pewien sposób, oczywiście w zależności od sytuacji, ale może być taka nadinterpretacja pewnych jakichś założeń, przepisów, zasad i tak dalej. I nie zdajemy sobie z tego sprawy, bądź też jakby bardziej nas interesuje wtedy spełnienie tych założeń, niż to, żeby pomyśleć, ale jak potraktuje to rynek i cel, prawda?
Jaki jest cel? No właśnie, no właśnie.
Właśnie na czym nam e, de facto w tym, e, w tym zależy.
Dobra, w- y, jeszcze pociągnę ten wątek A I-owy. Bo ten A I nam się pojawia już chyba w każdej naszej dzisiejszej działalności.
Mhm. Mhm.
Było wspomniane, że, że, że y, wdrażacie teraz też Copilota w ramach całej organizacji, tak?
Tak.
Więc we wszystkich, w zasadzie we wszystkich obszarach będzie gdzieś ten, gdzieś ten support.
Mhm.
I, i co z tym?
Em, Ja myślę, że można to porównać i połączyć z compliance'em. O tym też mówiliśmy w trakcie właśnie panelu, mm, bo mnogość tych narzędzi A I-owych w tym momencie i możliwość jakby przekazywania informacji tam, oczywiście zgodnie też znowu z zasadami poufności, to bo, bo nie o tym, tak, bo nie o tym e, mówię, tak jest.
No, to jest jakby baza, o której w ogóle nawet nie mówimy. Wchodzimy tutaj i to jest, jest, musi być.
Dok- dokładnie.
No.
Natomiast e, to, o czym mówiliśmy, to też, żeby te procedury i zasady compliance'owe żyły. No i tutaj znowu A I wychodzi nam z takim, powiedziałabym, dużą pomocą, bo nie ma nic innego jak e, przepiękne słowo, takie już buzzword, jak lessons learned, e, aby te zasady compliance'owe dostosowywać i żeby one żyły.
Okej.
W związku z tym takie lessons learned i refleksja po jakimś trudnym procesie zakupowym, gdzie tych decyzji takich quasi-compliance'owych czy quasi gdzieś tam takich, gdzie musieliśmy sięgnąć do tej procedury zakupowej i ją odpowiednio zinterpretować, a są takie, e, takie, takie postępowania, to, to można na końcu wykorzystać to narzędzie, jakby poprosić je o pewne obserwacje, porównanie dokumentów czy decyzji i tak dalej i zrobić taki check e, na zasadzie, no to, to jaka byłaby rekomendacja do tego, żeby pod względem tych decyzji biznesowych czy też celów biznesowych na przykład uspójnić, zmienić, zastosować inne.
Mhm. Jakieś poprawki, jakieś tweaki takie zastosować.
Tak, tak. Nie, nie musimy teraz robić tego, bo nikt z nas, myślę, że nie lubi pochylać się nad procedurami, które mają czasami po kilkanaście, kilkadziesiąt stron, natomiast które później trzeba opiniować z różnymi obszarami, no bo jednak są to zasady compliance'owe. Natomiast myślę, że tutaj znowu to, co daje A I, to ta szybkość działania.
Mhm.
Więc mm, w dosyć prosty sposób, tak upraszczając <laughs> znowu, możemy uzyskać jakiś produkt gotowy, który następnie możemy sobie tylko sczytać i zobaczyć.
Ale to, to, to masz rację, bo zawsze sobie obiecujemy po projektach też, że jest lessons learned, że zbieramy, tam nawet formatki powstają, są wypełniane i trafiają tam do segregatorka albo do fajla.
Tak. Tak, tak. Mhm.
Natomiast tutaj możemy je wrzucić, przemielić i zobaczyć, y, zobaczyć, zobaczyć, co się dzieje.
Tak. Szczególnie, że podkreśliłabym to, e, domyślam się, że okej, no ja obecnie e, pracuję w bardzo dużej organizacji, ale nawet w średniej wielkości organizacji, gdzie nawet, nie wiem, całe zakupy no, mają jakieś, nie wiem, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt osób, to ja to tak nazywam, że to jest średnia, powiedzmy, organizacja zakupowa, to, to nie każdy kupiec ma e, okazję porozmawiać ze sobą, nawet siedząc biurko w biurko. No, takie, taka, taka rzeczywistość. Więc jakby utrzymywanie w postaci takiego doradcy A I, jak co możemy zmienić i czym się podzielić i propagować to, to też nam ułatwia tą sprawę, no bo nie ma nic innego jak taki procurement excellence i tak zwane dobre praktyki, żeby one rzeczywiście mogły e, mieć to zastosowanie.
Mhm.
Znowu wracając do tej mojej wypowiedzi pierwszej, e, takiej przewagi konkurencyjnej, no bo jak polepszamy i ulepszamy swoje procesy i jakby tą komunikację i postępowanie, de facto profesjonalizm tej funkcji zakupowej, no to, to, to daje nam bardzo duże, e, bardzo duże korzyści takie biznesowe.
Mhm. Fajnie. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za rozmowę, podsumowanie panelu. Na koniec jeszcze zapytam, ponieważ Wy jako organizacja też jesteście C I P S Certified, tak?
Mm. O tak. Mhm.
Więc jak to, y, jak tu się compliance odnajduje, bo za, zakładam z dużą dozą pewności, że to jest jeden z elementów też procesu certyfikacyjnego, tak?
Mhm. Mhm. Oczywiście, e, bardzo jesteśmy z tego dumni, naprawdę bardzo, bo to jest takie uwieńczenie, no.
Nie przy waszej skali, ilości procesów, biznesów, które dzisiaj pokrywacie, To musiał być niesamowity wysiłek, nie?
Tak, tak, wysiłek był. No ja mam tą okazję tak naprawdę troszeczkę patrzeć na tą wisienkę na torcie, bo w organizacji jestem jakieś dwa miesiące, ale <laughs>
Oj, ale historię z, z obecnym pracodawcą masz długą, Dominika.
Są, są, oczywiście, oczywiście tak. Natomiast y, myślę, że to pokazuje, że warto inwestować w ten rozwój kompetencji, e, przede wszystkim ludzi, bo, bo ten uzyskanie tego certyfikatu, ono nie bierze się z procesów, tylko bierze się z tego, jak ludzie wykonują procesy, przygotowują strategie, właśnie wykorzystują to, te swoje, tą swoją wiedzę do tego, aby organizację zmieniać. Także taka recertyfikacja, bo, bo ten oryginalny certyfikat zdobyliśmy kilka lat temu, tak, w tym roku, bardzo nas cieszy.
No tak, dokładnie.
No, mamy ambitne plany na e, kolejny, e, kolejny okres, bo to też nie jest tak, że jakby w każdym punkcie <laughs> dokładnie zostaje.
Raz zdobyte już
Jak, jak każda firma i każda organizacja, e, na, w niektórych punktach, w niektórych obszarach można zdobyć maksimum, a w niektórych widzimy, że chcielibyśmy być jeszcze, jeszcze lepsi.
jeszcze jest tak zwany, buzzwordem się posłużę, space for improvement.
Tak. Space for improvement jakby jest, natomiast rzeczywiście polecam i zalecam, bo, bo jakby propagowanie też podnoszenia tych kwalifikacji według metodologii C I P S a, akurat jeżeli chodzi w obszarze zakupów, no daje na pewno dużo szerszą wiedzę i, i, i różne możliwości.
<laughs> Bardzo serdecznie Ci dziękuję za rozmowę. Nie boimy się compliance'u, wykorzystujemy go jako przewagę rynkową.
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.